Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym materiale, a przed nami czołg Leopard jeden, przez niektórych zwany również jako Leopold. Jest to moja trzecia dziesiątka, którą wbiłem w tej grze. Wiem, że dla jednych to jest bardzo mało, ale nie ukrywam, że jestem w sumie ciągle początkującym graczem. Co prawda trochę tych bitew rozegrałem, ale na ogół gubi mnie gorąca krew i husaria, czyli szarża do przodu. Ale mniejsza z tym. Jest to zarazem też pierwszy ze średnich czołgów, które wbiłem z dziesiąteczek. I poradźcie mi, jakich modułów ja mam na tym Leopardzie używać, bo stabilizacja to na pewno, przepraszam, dosyłacz na pewno, ale czy do tego dorzucić standardowo wentę i stabę? Chociaż wydaje mi się, że stabilizację to działo ma dosyć dobrą, więc nie wiem, czy wzmocnienie i wentę. W tej chwili mam chyba okularki i wentę, tak? Sam nie wiem, bo załogi też nie mam jakiejś super, to ta wentylacja też nie wiem, czy taka będzie dobra. Także napiszcie, czego używacie w tym pojeździe. A dla tych, którzy nie wiedzą, a chcieliby wiedzieć, ta maszynka niemieckiej produkcji prosto z Bawarii, ops, przepraszam, e, zadaje czterysta dwadzieścia obrażeń podstawowo. Przy penetracji na zwykłych pociskach prawie dwieście osiemdziesiąt, jest to dwieście siedemdziesiąt osiem, na goldzie aż trzysta dwadzieścia trzy. Mamy też super celność, bo podstawowo jest to zero dwadzieścia dziewięć, a ładowanie działa jest dziewięć przecinek trzy. A mi tutaj udało się fartownie przyspotować pierwszy czołg. Wpadło tysiąc siedemset po spocie. No i zaczynam kąsać. Ja lubię wjeżdżać tutaj środkiem mapy. Nie jest to może zawsze najlepsze rozwiązanie, ale lubię grać przy tym kościele i polować, chociaż ktoś mi tam już się ustawił. Pierwszy strzał za mną, z lewej, z prawej, z lewej. No zobaczymy, to jest yy, chyba moja druga bitewka. No pierwsza niestety mi się powtórka nie zapisała, bo był patch i tam miałem fajne powtórki do nagrania. Nie nagrałem i już nie da się ich odtworzyć. No i mamy kolejnego klienta. Pyk! trzysta osiemdziesiąt osiem. Zobaczymy. Póki co ja mam pierwsze wrażenia z gry Leopardem całkiem pozytywne.
Wydaje mi się, że spoko można grać na zwykłej amunicji, nie goldowej. E, no i tutaj trzeba się bawić w myśliwego, no takie mam założenia. Dlatego myślę tak o tych, e, okularkach, żeby więcej widzieć.
Przeciwnik oberwał.
E, ulolo, czar futur, on potrafi ugryźć.
Zerwać w każdej chwili.
On wali cztery razy jak coś, także schowałem się za domek. No i w tej chwili ta moja pozycja nie jest taka kolorowa, ale znowu mi po spocie pięknie weszło. Także jest, na ciebie polowałem.
Zerwać w każdej
Obiekt sto czterdzieści, tak? Myślę, że jestem w stanie zrobić go moim D P M-em.
Uszkodzony.
Także poszedłem na wymianę. Może niezbyt rozsądnie do końca, ale tak myślałem, że go zrobię.
Pojazd przeciwnika.
No ledwo, ledwo w sumie. <laughs> Miałem też dalszy plan na bitwę, ale tak się skończyło. Ten czar futur podjechał. Także jak na pierwszą bitwę, tak około dwa i pół tysiąca uszkodzeń. Może to niewiele, ale jeszcze dwa i pół po spocie doszło. Także koniecznie napiszcie, jakich wy modułów używacie na tym czołgu. Eee, a jak materiał się podoba, łapka w górę i subskrypcja. To kanał się będzie rozwijał, materiały kolejne będą wpadać. Jest to zawsze jakaś motywacja, aby coś nagrać, coś zrobić. Także miłego, na razie, cześć. No i w sumie pierwsze wrażenia, że chyba fajny czołg, chyba polecam, ale jeszcze muszę nim pograć. Na razie.